Cześć, z tej strony Iwona Witamy Was ponownie na naszym kanale.
I Beata.
Dzisiaj zapraszamy Was na mały przegląd z H and M-u. Większość tych ubrań udało nam się zakupić w cenie promocyjnej. Jeśli będziecie czymś zainteresowane, oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem, a my zabieramy się już za mierzenie.
Założyłyśmy pierwsze sukienki. Jak widzicie, ta sukienka jest w takim beżowym kolorze. Zapinana jest po całości na guziki i zakończona jest falbanką. Rękawy ma nieco za łokieć, zakończone gumką i takie delikatnie tu bufiaste na ramionach. I tak nie do końca jest to sukienka dla mnie, ponieważ jest ona tu zakończona stójką, jest taka bardzo zabudowana pod szyję. Ja jednak wolę sukienki raczej takie z delikatnym dekoltem albo w serek. Co do koloru, to bardzo ładny kolor. Do długości też nie mogę się przyczepić, bo jest jak najbardziej ok. Tył wygląda tak. I te, tę sukienkę mam w rozmiarze L. W normalnej cenie kosztowała ona sto złotych, ja dałam za nią pięćdziesiąt.
Zacznę od tego, że jak zobaczyłam tę sukienkę na stronie, to stwierdziłam, że może być bardzo fajna. No i nie pomyliłam się, przyszła w bardzo ładnym, stonowanym kolorze. E, spodobało mi się w tej sukience, e, też to, że ma tak mocno wycięte plecy. Z przodu też ta sukienka pokazuje nieco ciała. Bardzo ładnie przy tej sukience wyglądają te węzły z przodu i z tyłu. Rękawki też prezentują się, y, bardzo ciekawie. Tutaj mamy taką cieniutką gumeczkę. No ta sukienka jest dość krótka, ale uważam, że to nie jest jakiś wielki problem. Bardziej problematyczną sprawą przy tej sukience jest dobór bielizny. E, no tutaj w grę wchodzi tylko biustonosz samonośny, a najlepiej, jeśli ktoś lubi chodzić bez biustonosza, wtedy ona się prezentuje moim zdaniem najlepiej. I ja mam ją w rozmiarze trzydzieści osiem. E, w poprzedniej cenie kosztowała sto złotych, a ja zakupiłam ją za sześćdziesiąt pięć złotych. Kolejną propozycją jest ta kolorowiasta sukienka w odcieniach pomarańczy. Ja mam ją w rozmiarze trzydzieści osiem i kosztowała ona sześćdziesiąt złotych. Jak już pewnie zauważyłyście, sukienka jest na mnie za ciasna. No zdecydowanie jest to propozycja dla dziewczyn o bardzo małym biuście, bo pomimo tego, że ja nie mam jakoś strasznie obfitego biustu, to wszystko mi tutaj wypływa. Chciałam Wam pokazać tą sukienkę bez biustonosza, no ale niestety musiałam założyć biustonosz. Specjalnie założyłam go w, w kolorze czarnym, żebyście mogły zobaczyć, ile tutaj brakuje mi materiału, żeby zasłonić to, co trzeba. Ogólnie dekolt prezentuje się ładnie, podobają mi się te podwójne wiązania. Sukienka ma takie delikatnie bufiaste rękawki zakończone gumką. Z boku jest tutaj, y, kryty suwaczek.
Z tyłu sukienka prezentuje się tak, jest tak delikatnie wycięta, zdecydowanie mniej niż ta poprzednia. Ogólnie mi się podoba ta sukienka, ma ładną kolorystykę, no ale niestety nie jestem w stanie jej do końca ocenić, ponieważ jest za mała.
Co do mojej sukienki, jest ona w takim ładnym odcieniu zieleni, w takie drobniutkie białe kwiatuszki z czarnymi środkami. Jak widzicie, rękawy są takie szersze do łokcia. Myślę, że te rękawy się prezentują bardzo fajnie. Co do długości, jest ona przed kolano, zakończona jest taką falbaną. Tył się prezentuje tak, zapinany jest na jednego małego guziczka. I ogólnie wszystkie rzeczy na co dzień noszę w rozmiarze L, ale tą sukienkę, sukienkę zamówiłam w rozmiarze M, ponieważ na stronie była informacja, że rozmiarówka jest zawyżona i chyba dobrze zrobiłam, ponieważ ta sukienka i tak jest taka oversize'owa. Także myślę, że ogólnie jest bardzo fajna. I w mojej opinii jest to ta, taka sukienka pod tytułem najem się dużo i nic nie będzie widać. Także myślę że ogólnie, że ten fason jest bardzo fajny dla pań, które właśnie lubią takie luźne sukienki, które się nie dopasowują do ciała. I w normalnej cenie ta sukienka kosztowała osiemdziesiąt złotych, ja za nią zapłaciłam pięćdziesiąt. Mam na sobie ostatnią sukienkę w tym odcinku. Jest to taka kwiecista sukienka o prostym, luźnym kroju. Ma krótki rękaw zakończony mankietem. Pod szyją jest na stójce i ma taki delikatny dekolt w serek. Ogólnie bardzo w niej mi się podoba kolorystyka. Jest tu trochę koloru pomarańczowego, zieleni i fioletu. Bardzo ładnie to wygląda. Tył się prezentuje tak, jest tak, ogólnie jest cała taka luźna, dół jest taki delikatnie zaokrąglony. No i myślę, że ta sukienka jest bardzo fajna na takie gorące właśnie upalne dni, jak, jak się zaczynają teraz. Mam ją w rozmiarze L i w normalnej cenie kosztowała ona osiemdziesiąt złotych, ja za nią zapłaciłam pięćdziesiąt.
Moja sukienka jest w rozmiarze trzydzieści osiem i kosztowała ona w poprzedniej cenie osiemdziesiąt złotych. Ja kupiłam ją za pięćdziesiąt. Bardzo podoba mi się kolorystyka tej sukienki. Ogromnym plusem uważam, że są te zaszewki w talii, przez co talia naprawdę wygląda świetnie. Tył sukienki prezentuje się tak. Z boku tutaj mamy, e, oczywiście zamek. E, rękawki są ty-, tylko delikatnie bufiaste, y, z gumką u dołu, przez co tutaj tworzy nam się taka falbanka. Sukienka jest z takiego mega cienkiego materiału, co uważam, że jest super rozwiązaniem właśnie na te gorące dni. No i ogólnie sukienka jest bardzo ładna, nie mogę się tutaj do niczego doczepić.
Zacznijmy może od mojego kompletu. Cały komplet mam w rozmiarze trzydzieści osiem. Góra kosztowała pięćdziesiąt złotych, była ona przeceniona z osiemdziesięciu, tak samo spódnica. Cały komplet na pierwszy rzut oka prezentuje się rewelacyjnie. Gorzej, gdy przyjrzymy się z bliska. Z przodu to wygląda ładnie, robi ładny dekolt. No gorzej z boku. Po prostu co on robi z biustem? No deska. Ja nie wiem, te topy są chyba wszystkie szyte na mały biust, bo no przy takim rozmiarze piersi jak ja mam i się nie mieszczę praktycznie w każdy top, bo gdzieś coś wypływa. Nie można tego założyć ani z biustonoszem, ani bez biustonosza. Rękawy w tym topie tutaj mają taki wszyty silikon, co ma zapobiegać obsuwaniu się. To jest fajne, na plus moim zdaniem. Zakończone są taką falbanką. Z tyłu to wygląda ładnie. Przejdźmy teraz może do spódnicy. Spódnica też podkreśla to, co mogłabym ukryć, bo podkreśla brzuch. Fajne w tej spódnicy natomiast jest to, że tutaj za pomocą tego ściągacza możemy sobie regulować tutaj długość tego rozcięcia. To jest fajne moim zdaniem. No, kolor też jest bardzo ładny. Tak jak już mówiłam wcześniej, bardzo mi się podoba fason, no ale to, co robi z biustem, to moim zdaniem jest po prostu niewybaczalne.
Jeśli chodzi o mój komplet, jest on w takim pięknym niebieskim kolorze, z bardzo cienkiej dzianiny w prążki. I powiem szczerze, że na modelce on się prezentował przecudnie i liczyłam, że na mnie też będzie tak wyglądał, no ale niestety przeliczyłam się. Jeszcze może góra wygląda fajnie, bo jest to taki t-shirt o takim dłuższym kroju, z takimi rozcięciami po bokach. Natomiast co do spodni, no one są, fason jest fajny, bo jest tu gumka i są takie rozszerzane dołem z takimi rozcięciami. Ale niestety, no ja mam takie odczucie, jakbym w tym komplecie szła po prostu spać. Tak, tak mi się wydaje.
No trochę przypomina piżamę.
Ale no mówię, no ja mam takie odczucie. No może ktoś, ktoś będzie się w tym fajnie czuł. Tył się właśnie prezentuje tak. Ogólnie mówię, bardzo mi się w tym komplecie podoba kolor. I to naprawdę na modelce to wyglądało przecudnie. No nie, może niestety na mnie gorzej. Y, ogólnie ten komplet mam w rozmiarze M. Y, T-shirt kosztował sześćdziesiąt złotych i nie był y, prze-, przeceniony. Natomiast spodnie y, w normalnej cenie kosztowały sześćdziesiąt. Ja kupiłam je za trzydzieści.
Tym razem wskoczyłyśmy w spodenki i te spodenki z tą koszulką to nie jest komplet. Po prostu kolorystycznie dobrałam, żeby fajnie się to komponowało. Spodenki są w, w kolorze blado-żółtym. I jak widzicie, zdecydowanie to nie jest moja długość, bo są na mnie za krótkie, źle bym się w tej długości czuła. Dużym plusem jest ta guma w pasie, bo fajnie podkreśla talię. I muszę jeszcze dodać, że te spodenki są mega prześwitujące, co widać. I tu żadna bielizna w kolorze cielistym nie pomoże, bo są naprawdę mega, mega cienkie.
Tutaj nawet widać tą koszulkę.
Tak. Koszulka jest z dzianiny prążkowanej i też nie do końca, i też nie do końca jest to właśnie dla mnie fason, ponieważ ja mam szerok-, szerokie ramiona, także to, ta koszulka jeszcze podkreśla je. Ogólnie uważam, że bardzo fajnie wygląda całość. Koszulka kosztowała czterdzieści złotych, spodenki w normalnej cenie osiemdziesiąt, ja dałam za nie czterdzieści i całość mam w rozmiarze L.
Tak jak już mama wspominała, osobno zamawiałyśmy koszulki. Uważam, że udało mi się dobrać kolor, bo jest praktycznie identyczny. Moja koszulka ma taki sam fason jak mamy, jest też z dzianiny prążkowanej. Chociaż uważam, że moja koszulka jest jakby wykonana troszeczkę lepiej, jest taka bardziej masywna. Co do spodenek, są to normalne takie dresowe shorty. Pomimo tego, że są one dresowe, to są y, naprawdę cienkie. Tutaj mamy z boku rozcięcie, kieszonki. Tutaj możemy sobie ścisnąć. Z tyłu spodenki wyglądają tak. I koszulkę mam w rozmiarze M, kosztowała ona dwadzieścia pięć złotych, a shorty w rozmiarze S i kosztowały one czterdzieści złotych. Także uważam, że sześćdziesiąt pięć złotych za taki zestaw to naprawdę atrakcyjna cena i na pewno ten zestaw zostanie w mojej szafie. Mamy już na sobie z mamą ostatnie rzeczy, które chciałyśmy Wam pokazać. Są to takie same zestawy, tylko w różnych kolorach. I co do koszulki, no uważam, że prezentuje się na mnie o wiele lepiej niż poprzednia. No bo my mamy dość szerokie ramiona i tamta to wszystko tak uwydatniała. No cóż, rodzinne. A ta wydaje mi się, że leży bardzo fajnie. Yy, mamy tutaj takie szersze rękawki. I ja mam ją w rozmiarze S, a mama w rozmiarze M. Zamówiliśmy sobie rozmiar mniejszy i uważam, że chyba dobrze zrobiłyśmy, bo one i tak są takie dość oversize.
I chcę jeszcze dodać, że właśnie te koszulki też nie są w komplecie, tylko dobierałyśmy właśnie kolorystycznie do spodenek.
I tutaj jeszcze koszulki z tyłu mają taki wyhaftowany, jak naszyty napis. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. A z tyłu są tutaj takie gładkie.
I spodenki mają kieszenie. Ogólnie są bardzo wygodne, no dla mnie to długość jest y, fajna.
No ja na przykład wolę te poprzednie, jeśli chodzi o długość.
Tak, ale mówię, dla mnie jest długo, długość idealna, ale dużym minusem są właśnie te nogawki, bo one jakoś tu dziwnie sterczą. Tak jakby każda nogawka była uszyta w literę A, tak wygląda. I jeszcze to by nic nie było w tym złego, tylko że właśnie tu, nie wiem, czy, czy one są źle uszyte, czy...
Ale nie, bo moje są tak samo.
Nie, u Ciebie też tak sterczy.
Tak właśnie dziwnie nie fa-
Oj, tak samo. To jest chyba taki po prostu fason.
No nie wiem, no, no mi się to osobiście nie podoba, bo ogólnie cały, cały zestaw by się prezentował bardzo fajnie i w tym kolorze, i w tym. I, i fajnie to wygląda i takie by było fajne do latania. No ale niestety, no przez te spodenki, no mi się tu ten dół nie podoba.
No i jeszcze zapomniałyśmy dodać, że koszulka kosztowała dwadzieścia pięć złotych, była przeceniona z czterdziestu, a spodenki kosztowały czterdzieści złotych i były przecenione z sześćdziesięciu.
Ogólnie cena wydaje mi się, że, że nie jest wysoka jak, jak za komplet.
No chyba że komuś się takie spodenki podobają. No, no mi niekoniecznie właśnie te spodenki, y, grają do, tak w tym zestawie.
Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie.